To jest określenie, z którym w ogóle wcześniej się nie spotkałem, czyli te całe użycie A I agentów, asystentów do kodowania. Niektórzy nazywają vibe codingiem, że wiesz, siedzisz sobie i takie flow typowania i za ciebie ktoś odwala tą robotę. Ale nie o tym, tylko o dowcipie, który no widać po kodzie, który jest wypluwany, jak osoba, która nie ma pojęcia, czym tak naprawdę jest kodowanie, mówi, że coś wytworzyła w jeden wieczór, zbudowała SaaSa, więc jest sobie tutaj gościu chwalący się, że zbudował tam SaaSa i w ogóle zaczyna na nim zarabiać. Po czym <laughs> na szczęście tweet nie został zabrany. Guys, I am under attack. <laughs> Więc ludzie zaczęli mu, jak to określił, że zaczynają się dziać randomowe rzeczy, klucze od A P I są wymak- wymaksowane, ludzie omijają mechanizm subskrypcji <laughs> i tworzy się randomowa kupa w bazie.
Łukasz?
<laughs>
Łukasz?